Dom Matki i Dziecka imienia księdza Baudouina. Dwudziestoletnią Władysławę N. porzucił mąż wraz z maleńkim dzieckiem. Niech się pani nie martwi, wszystko się załatwi, mówi przełożona. A teraz proszę. Pierw wykąpiemy maleństwo. I syneczek znalazł się w doświadczonych rękach. Trochę krzyku i placzu. Gąbka laskocze aż strach. Łóżeczko czyste, pościel świeżutka. I młody obywatel spokojny już i zadowolony ciekawie rozgląda się po nowym pomieszczeniu. Matka pozostaje w zakładzie jako szwaczka. Będzie pracować tu wraz z innymi kobietami, równie bezdomnymi i samotnymi. Dom matki i dziecka częściowo bodaj rozwiązuje zagadnienie kobiet, które skrzywdził los. Dzieci znajdują tu należytą opiekę. Minki mają zadowolone. Jak widać, maleństwo wybitnie fotogeniczne. Kariera filmowa zapewniona. Niespodziewana wizyta. Zakład odwiedza prezydent państwa Bolesław Bierut w towarzystwie prezydenta Warszawy Tołwińskiego i ministra Mijala. Starsi panowie przywieźli w prezencie mnóstwo zabawek, książek i lakoci. Przyjaźń zostaje zawarta bardzo szybko. Co za piękne zabawki, niech się wujaszek z nami pobawi. Pan prezydent lubi dzieci. Dzieci czują się z nim dobrze. Długo pamiętać będą miłego i dobrego gościa. Sklep przyrodniczy Egzotyka na Nowym Świecie oblegają tłumy młodocianych klientów. Oswojone i tresowane papugi, mnóstwo różnokolorowego ptactwa, małe zwierzątka, egzotyczne rybki, czego tu nie ma.
Jankowi babcia obiecała kupić gadającą papugę. Niestety okaz taki kosztuje sporo pieniędzy. Malec chciałby przynajmniej popatrzeć na papugę z bliska. Właściciel sklepu, pan Bernhard, rozumie chłopca i nie odmawia jego prośbie. Egzotyczny ptak ma wiele cech ludzkich, nie tylko paple jak człowiek. Potrafi również calować. W Poznaniu odbywa się wystawa kanarków, połączona z konkursem śpiewaczym tego drobiu. Koncertom solistów i chórów kanarczych przysłuchuje się wiele osób. Rozbawiona młodzież i sentymentalne ciocie. A oto zdobywca pierwszej nagrody, kanarek Kubuś, w czułych objęciach swego właściciela. Na wybrzeżu szalał sztorm. Bałtyk nie należy do mórz spokojnych. Szwedzki statek Orkan został wyrzucony na brzeg i osiadł na mieliźnie. Szalejąca burza uniemożliwiła akcję ratowniczą. Statek przechylił się na bok. Załoga nie straciła zimnej krwi. Przyszła pomoc. Mimo trwającego sztormu dwa polskie holowniki przystąpiły do akcji. Statek został uratowany. W dwudziestą dziewiątą rocznicę Powstania Wielkopolskiego odbyła się w Poznaniu uroczystość odsłonięcia orła na wieży ratuszowej. W święcie tym wziął udział przedstawiciel prezydenta Rzeczypospolitej minister Dybowski, przedstawiciele rządu, wojska, kościoła oraz tłumy publiczności. Punktualnie o dwunastej w południe przy dźwiękach hymnu narodowego ściągnięto zasłonę okrywającą orła. Trębacz odegrał tradycyjny hejnał. Symbol upartej walki Wielkopolan z germańskim wrogiem wrócił na swoje miejsce.
Walka ze spekulacją i sabotażem trwa. W Łodzi, w rejonowym sądzie wojskowym kończy się proces przeciwko papiernikowi Dolewskiemu i jego kompanom. Na lawie oskarżonych pierwszy z lewej Dolewski. W chwili aresztowania miał on w majątku około pięćdziesięciu milionów złotych i pięć samochodów. Kiedy go zamknięto w więzieniu, cena papieru na rynku spadła o trzydzieści procent. Jeden ze świadków w tym procesie, pan Mikolajczyk, uciekł za granicę, a szkoda, bo mógłby opowiedzieć wiele pikantnych szczegółów na temat pewnych milionów otrzymanych od Dolewskiego na cele propagandy P S L. Zeznaje oskarżony Dolewski. Twierdzi, że to nie on podbijał ceny zeszytów szkolnych o trzysta procent. Fałszerstwa, wyzysk, łapówki, demoralizacja aparatu państwowego – oto metody rekinów spekulacji. Sąd skazał Dolewskiego i Rozmanita na karę śmierci. Popularny sport bokserski przyćmił ostatnio zapaśnictwo. Prezentujemy więc zawodników meczu Praga czeska Śląsk, który odbył się niedawno w Bytomiu. Wynik siedem jeden na korzyść Pragi. W wadze muszej zmagają się Czech Odechnal i Polak Wrona. Zawodnicy walczą bardzo efektownie i w szybkim tempie. Trzeba przyznać, że gladiatorzy nasi w niczym nie przypominają opasłych cyrkowych atletów. Są bowiem bardzo harmonijnie zbudowani. Nie wiadomo tylko, po co się tak męczą. Niespodziewanie zwycięża Odechnal, kładąc Wronę na łopatki. W wadze półśredniej zmaga się mistrz Czechosłowacji Lundak z mistrzem Polski Golasem. Walkę wygrał wyraźnie na punkty Polak, a jednak sędziowie przyznali zwycięstwo Czechowi. Niechaj mu to wyjdzie na zdrowie. Obrazek z dzisiejszego Rzymu. Demonstracje głodowe ludności włoskiej, walki uliczne, strajki i krew to skutki działania bakcyla dolarowego na państwa zachodniej i południowej Europy. Naród pozbył się faszyzmu, ale pan marszal i jego mocodawcy rozpętali w kraju głód i terror. Lud się burzy, policja na samochodach szarżuje, a ten oto młody człowiek chce jeść i nie pragnie zostać murzynem anglosaskich wybawców. Tymczasem jednak wloką go, dostaje pałką w łeb, potem na komisariat i do więzienia.
Gdyby powieszony za nogi Mussolini żył jeszcze i widział to, nie posiadałby się z radości. A to dzisiejsze Niemcy. Nie mamy ich czego żalować. Osławiony porządeczek szwankuje nieco. W pociągach i tramwajach Nur für Deutsche ścisk niemożliwy. Naród panów walczy o przestrzeń życiową, teraz już łokciami. Schwarzmarkt, czarny rynek. Za kilka papierosów lub kawałek słoniny kupisz tu wszystko. I to też. Kradzież węgla. Handel uliczny. Wyprawy szmuglerów po towar. Obława. Czarne mundury obstawiają place i ulice. Bardzo szczegółowa rewizja. Amerykańskie papierosy. Waluta współczesnych Niemiec. Pamiętamy i nie współczujemy. U nas dopiero początek zimy, a w Ameryce upadł śnieg w wysokości kilku metrów. Zamieć zatrzymała komunikację międzymiastową i miejską. Zmobilizowano drużyny ratownicze i uruchomiono specjalne plugi śnieżne, które drążą w zaspach istne wąwozy. Droga wolna. Wyobraźmy sobie, co tu nastąpi w wypadku naglej odwilży. W Londynie wielkim powodzeniem cieszą się specjalne przedstawienia cyrkowe dla dzieci. Chłopcy i dziewczęta bawią się świetnie, ale dla biednej małpeczki nie jest to chyba tak zabawne.
Słoń, choć wielki, nie jest też zachwycony. Utrzymanie się w tej pozycji jest dla niego ciężkim wysiłkiem. Woltyżerki czują się znacznie lepiej niż ich wierzchowce.